Cześć wszystkim, to społeczność Chicken Road. Spotykamy się na nowym filmie o Chicken Road dwa. Dziś, chłopaki, nie wiemy jeszcze, co dokładnie zrobimy, ale będzie się działo. Pokażę wam, jak zarabiać w dwa tysiące dwudziestym szóstym, chłopaki. Zaczynamy z dwudziestoma centami, bo mamy, no...
Okej, ale to nic nie szkodzi, bo teraz przechodzimy do, do czterech groszy. Pauza. Takie kwoty to już zupełnie inna sprawa.
Wiemy, że tak nie staniemy się najsilniejsi.
No to pokażcie mi. O, właśnie tak, to też jest lepsze, tak sobie myślałem.
jeden przecinek sześć, poproszę. No więc e, poczekajcie chwilę, bo ta muzyka w tle jest naprawdę okropna. Ach, przepraszam, nie mogę wam jej puścić. No wiecie, te prawa autorskie. Macie za to tę małą muzyczkę z Chicken Road. Z całą przyjemnością. Dajemy się wykończyć, nie ma problemu. Okej, nic nie szkodzi, nic nie szkodzi.
No i proszę, no i proszę, bo przecież nie można tak, nie można sobie żartować, bracia.
Hop, hop. Nic się nie stało, nic się nie stało. Wciąż mamy kontrolę.
Mamy to wciąż pod kontrolą.
Z tym razy piętnaście nie powinienem.
No oczywiście, prawda?
Wzrasta piętnaście razy, gdy stawiamy dwadzieścia centów.
A, kurde. No cóż, słuchajcie, i tak to bierzemy, co? Nie ma co, nie ma co tego ukrywać. No dalej.
O, chłopaki, ach, chłopaki, jestem naprawdę czujny.
Nic nie szkodzi, nic nie szkodzi.
Wyobrażasz sobie taka ręka z dwudziestoma kulami, gówno warta.
Błagam, o bogowie Chicken Road, błagam was.
Teraz jest ten moment.
I w porządku.
Nie, kurwa mać, no cóż, to nie był dziś jakiś super filmik, chłopaki, ale nic nie szkodzi, bo mamy wzloty i upadki. Jak dobrze wiecie, takie jest życie. W każdym razie mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli chcecie zagrać, to nie wahajcie się, link jest w opisie, a jutro widzimy się w nowym filmie z Chicken Road. Cześć, chłopaki.